Eo Gestum Sigma.
No, siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku gram czterdziesta ranga na Mico. To jest pierwszy dzień, może będzie kilka odcinków, może nie, nie wiem. No, ale dawno ogólnie nie miałem filmów, bo no, szkoła wróciła.
Miau, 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 miau.
Po tych fe- ferie też ogólnie, bo byłem gdzieś, wyjechałem, no i no nieważne, nieważne. Po prostu nie było dawno filmów, dlatego dzisiaj jest, bo wróciłem po tylu ciężkich dniach, których, w których mnie nie było. Nie były one ciężkie, ale nieważne. Po prostu wolę jak jestem na YouTube, bo nie chcę być taki, że o, nagle mnie nie ma, łohoho. Idź sobie, Edgar. No i...
Teraz puszczę wam jakąś muzę, więc...
No, teraz wam puszczę jakąś muzyczkę, no
Pa, jak mu uciekam.
Dobra,
Hu, super unik, hu, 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 ale jestem kurde Sigma.
エレン、今度こそ陸上部に入ってもらうぞ。
リレーの時、助っ人で新記録出しちゃったし。ね。あー、暑いからパス。大会は見に行くからさ。うん。
Nie no.
No, wreszcie muza się skończyła, mogę wam powiedzieć, żebyście zostawili łapkę w górę.
A, i pamiętajcie zostawić suba.
Ej, ja to komentuję, nie, ja to komentuję, ej, ja to komentuję, ej, przestań po mnie zgapiać, tym po... Przestań po mnie zgapiać, cicho, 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 no bo cicho, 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 a!
Idę tam do nich.
I tak pewno zginę.
No, drugie miejsce też spoko. No, wyszło mi nawet spoczko. Star Dropa mamy. A i ogólnie ostatnio coś było za free, więc możecie napisać w komentarzach, co dostaliście. Czekaj, ja tu aktualności, bo teraz jest różne głosowanie. Zobaczmy, co dzisiaj jest. Wybierz idealną parę dla Bo. Nie, Charlie wygrała. Ja chciałem, żeby Mortis wygrał. Bo można było głosować na Mortisa.
I tak Charlie wygrała.
Wtrącę się na chwilę tamten lektor. Y, chciałem powiedzieć wam, w sensie zapytać was, napiszcie w komentarzu, Angelo to jest chłopak czy dziewczyna, bo ja nie kumam.
No, ale nieważne. Grajmy.
Wiem, tak, chłopak, chłopak, tak wiem, ale nie jestem pewien, napiszcie.
Dobra. Mm, chodźmy tu. A, teraz w sumie też wam puszczę muzyczkę, macie.
Nie, to co? A, to może tamta co wcześniej, okej. Pa, jak go porobię. No, ładnie.
エレン、今度こそ陸上部に入ってもらうぞ。
Nie no, bywa, bywa. Dobra, zmieńmy sobie na hokej. Niech będzie. Dawno w ogóle nie było filmów z Homi, wiem. Ostatnio był Homi wróciła, ale... Bo ona tylko czasami przychodzi. Ogólnie. Niestety. Sorry. No i tyle. No, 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 dawaj, dawaj.
Bardzo interesujące.
Nie, nie, nie. Nie, nie, nie. Gdzie ty lecisz?
No nie zawsze się wygrywa, nie zawsze się przegrywa. Teraz akurat no, niestety ja przegrałem, ale bywa. Wiem, ciągle to mówię, ale kogo to?
No. I teraz lecę. Ej, wyszedłem w sumie, ale... No bo inflacja, wiecie, i tak dalej. No, znowu przegrałem. Myślę, że nie będzie łatwo wbić tę rangę. Hm. Tak sobie myślę. Mam trochę błyskotek, trochę. No nawet dużo. Dużo. No, no mam po prostu błyskotki. I mógłbym sobie za nie skina kupić. Teraz będę... Zróbmy tak. Napiszcie w komentarzu, jakiego skina kupić. Jakiegokolwiek, losowego. Tylko nie wiem, czy ja go mam. Jakieś skiny mam. Ale napiszcie mi. Napiszcie mi jakieś ładne skiny. Dobra, widzowie. Jeśli odcineczek wam się spodobał, a jeśli to dajcie łapkę w górę. Jeśli nie, to macie tu na pocieszenie.
Мистер Бист, рис, мистер Бист ест рис. Посмотри вниз, там мистер Бист каратист, мистер Бист юрист.